No siemano, miało być nagranie z łapy bez zbędnego montażu, ale życie zweryfikowało <laughs> przez mój chaotyczny movement i złe ustawienie kamery cztery godziny materiałów w zasadzie nie jest zdatny do użytku. Dlatego stwierdziłem, że dogram voiceover i potnę ten materiał, żeby był jakkolwiek znośny do oglądania. No a w tle widzicie teraz, rzucam mniej więcej to, co robiliśmy po kolei. Na początku usunęliśmy parę drzewek, później rozplantowaliśmy gruz po, po wykopie pod drogę, usunęliśmy korzenie, a później zaczęliśmy już skarpować tak wstępnie ziemię pod, pod dom. Także no, zapraszam do oglądania. Wią, wią. No, no i tak jak wspominałem, materiał będzie bardzo pocięty i na pewno nie będzie chronologiczny, ale no cóż, <laughs> już na to nic nie poradzę. A tutaj sobie spacerowałem po działeczce, chciałem pokazać, jak to wszystko wyglądało. Tutaj przede wszystkim widać to, co już mówiłem, czyli dość spory spadek działki. Nie wiem, ile to jest w stopniach, ale no dość sporo. No, w jednym miejscu będzie do podebrania aż półtora metra ziemi bodajże, tak do, do poziomu trawy, więc dużo. No, na piętnastu czy dwudziestu metrach szerokości robi się no, kupa ziemi. No i to by było na tyle z obchodu. Jak coś jeszcze znajdę, to, to, to pewnie wrzucę i później poopowiadam. Ale tutaj widać, musieliśmy usunąć parę brzuzek, bo stały akurat na drodze koparkowemu. Udało mu się ominąć je wjeżdżając, ale żeby rozrzucić gruz, który jest za nimi, no musieliśmy je usunąć niestety. No, chwilę to zajęło, o dziwo się, o dziwo się dość mocno trzymały. No weź tę rękę. O, dobra. No, trzymały się dość mocno, nie wiem ile, z pół godzinki czy godzinka czasu i, i udało się je e, ściąć. No, ściąć, wykopać bardziej. Później je pociąłem na, na małe plasterki i z bratem wynieśliśmy następnego dnia, czy jeszcze kolejnego dnia. Więc dość sprawnie poszło z tym. No, tata z bratem przyszli skontrolować po, postęp prac. Wzięli ze sobą pieska. No to piesek był miziany, a zaraz po tym będzie widać, jak drzewko ładnie upada. No, drzewka usunęliśmy i teraz przyszło do roboty, której nie chcę już więcej wykonywać, czyli rozrzucanie i czyszczenie gruzu. Boże, ale to była masakra. Nie dość, że strasznie dużo było prętów i innych śmieci w środku, to jeszcze ten gruz tak pylił, że oddychać się nie dało. Na szczęście miałem maski pod ręką, musiałem ubrać maskę przeciwpyłową, bo no tak po pół godzi-, po pół godziny w tym pyle naprawdę aż się słabo robiło. No tutaj kopareczkowy sobie ładnie porozrzucał. Chwilę to zajęło, bo mieliśmy chyba pięć takich kup, pięć transportów zamówiłem. A i to nie wspomniałem jeszcze na początku, trochę zawaliłem sprawę, bo sypnął mi ten gruz na, na już utwardzoną drogę. Przez to, że w tym miejscu, co teraz stoję, o tutaj gdzie są te płyty, Nie zrobiłem zjazdu odpowiedniego dla, dla transportu i nie mógł mi go podrzucić tam, o tam, tam, tam z tyłu, gdzie widać było koniec agrowłókniny. Gdyby nie, gdyby nie to, to zaoszczędzilibyśmy sobie kilka godzin roboty. No ale no, za błędy się płaci. Akurat, akurat to, co zaoszczędziłem na, na kamieniu, kupując gruz, to, to władowałem w koparkę. No ale przynajmniej było dużo. O, tutaj widać, ile prętów wyjmuję, to... No i jeden, jeden transport już zrobiliśmy ze złomem, wyszło, wyszło ze sto pięćdziesiąt złotych profitu, więc <laughs> trochę, trochę się zwraca. No i to e, robienie drogi nam zeszło chyba cały dzień nawet. To było strasznie dużo jeżdżenia, ubijania tego, wyjmowania. No, dość męcząca robota. No i przeskakujemy sobie kilka godzin później, a tam widać, jak tata stoi, rozrzuciliśmy gruz, do, do tego miejsca była wykopana droga. A no, ale zostało nam trochę gruzu, o dziwo. Myślałem, że, myślałem, że będzie za mało, a tutaj tam pół kupy widać, widać z tyłu. To wzięliśmy trochę, jeszcze przyciągnęliśmy tą drogę, już tak pod skosem lekko, bo to będzie już powoli tutaj zakręcać w kierunku garażu. I tutaj ten arot, co widać, on wystawał też jakieś dziesięć metrów tam, tam, tam z tyłu, tam gdzie się gruz kończy. Na szybko przekopaliśmy z tatą dziurę, dziurę, sznita, żeby puścić tego arocika tutaj i planuję zrobić w tym miejscu, jak on wystaje, puszeczkę, żeby sobie ciągnąć przewody tam pod drogą, to idzie wszystko do tego miejsca i później z tego miejsca zakręcić do domu. Podejrzewam, że bo to, tam jest do jakieś sto metrów pewnie do, do bramy, to będę musiał sobie jakąś wyciągarkę ogarnąć. No ale, ale, ale mam nadzieję, że się uda coś przeciągnąć. No i w ten sposób skończył się dzień pierwszy, to jest już dnia drugiego. Tam nie, chyba już nie nagrywałem nic, a nawet jeśli, no to pewnie było patrzenie się w ziemię, więc... A tam widać po, po prawej stronie, o tam jest taka mała kubka, to zostało do rozrzucenia. No i dnia drugiego zaczęliśmy wyrzucać korzenie na takiego, ja to nazywam kikutka, a taka wąska część działki, w zasadzie nieużytkowa. Na ten moment pełni rolę takiego, nie wiem, składowiska odpadów, a w przyszłości, nie wiem, może jakąś strefę chilloutu się tam zrobi. Jeszcze nie mam pomysłu.
No i witam serdecznie po tym jakże fascynującym timelapsie, chociaż nie wiem w sumie, czy to można nazwać time, timelapsem. Tutaj sobie kopareczka zrobi om nom nom i bierzemy ten korzeń, pniak, whatever i wywozimy na tego kikutka. Zobaczycie, jak to wygląda. I wziąłem ładnie sobie przeskoczyliśmy na kikutkę. Tutaj się ledwo co zmieściliśmy z tym korzeniem, ale, ale się przycisnęliśmy. Nie miałem za bardzo pomysłu, gdzie, gdzie położyć ten, znaczy korzeń, mało powiedziany korzeń, no ale powiedzmy, będę mówił cały czas na to korzeń. Nie, nie miałem pomysłu, gdzie to rzucić, bo no, tego się od razu nie spali, bo raz, że mokre, a dwa, że pełno ziemi na tym. No po prostu rzuciliśmy na bok, tam zaraz pokażę, w którym miejscu koparkowemu. No i no, tak sobie pewnie będzie parę lat stało, dopóki mi się nie zachce obić tego z ziemi, może pociąć, zobaczymy. No tam sąsiad sobie zostawił na działce pozostałości drzew, które wycinali pod jego dom, no i sobie po prostu stoi i gnije, więc zostawmy go już w spokoju i jedźmy dalej. No i po tym wszystkim wywieźliśmy te aronie, zaczęło się jakieś jeszcze mniejsze sprzątanko i zakończyliśmy dzień. A jeszcze w tym dniu wpadł do mnie pan z Taurona zamontować licznik, no ale licznika nie zamontował. Okazało się, że zamiast taryfy C jedenaście wybrałem G jedenaście. Zauważył to dopiero przy okazji montażu licznika. No i powiedział, że mi nie zamontuje licznika, bo polubią chodzić kontrole, szczególnie jak na wniosku nie ma wypisanego dokładnego adresu. Miałem tylko wpisany numer działki. No i powiedział, że jak sobie zmienię tą taryfę, to żeby do niego przedzwonić, wtedy mi podjedzie zamontować ten licznik. Także uważajcie, co wpisujecie, bo można złapać ładną obsówkę. No, całe szczęście mnie się nie śpieszyło z tym prądem, ale jak komuś się śpieszy, to warto sprawdzić dwa razy. No i stojąc przy tej skrzynce przez pięć minut próbowałem powiedzieć to, co powiedziałem teraz w trzydzieści sekund, więc przejdźmy do dnia trzeciego.
A dzień trzeci zaczęliśmy od próby wyznaczenia mniej więcej poziomu zero budynku, taką dość mocno chałupniczą metodą. To, co pokazuję, to wyznaczyliśmy sobie punkt wysokościowy na podstawie mapki od geodety. To, co trzymam w ręce, to jest wydruk z mapy zagospodarowania przestrzennego, to chyba tak to się nazywa. Oznaczyłem sobie tam dwa, trzy punkty, które były mniej więcej na tej samej wysokości. One się różniły tam paroma centymetrami. Na początku sobie wymierzyliśmy, odnosząc się do, do ogrodzenia i na podstawie tego punktu wzięliśmy niwelator i próbowaliśmy wyznaczyć punkt zero, poziom zero. No, okazało się po tym, no dzisiaj jestem już po wizycie geodety, więc wiem, że ten punkt zero wyznaczyliśmy trzydzieści centymetrów za wysoko. Tak czy siak to było robione tylko tak na szybko, na, na tą jedną robotę, ale lepiej dać już te cztery stówy, czy ile tam geodeta bierze, tylko za wyznaczenie wysokości i, i mieć to zrobione dobrze. No i tak, tutaj widzicie, zaczęliśmy sobie z tatą już wyznaczać skarpę od strony, że tak powiem, frontu domu. No tak, po prostu, żeby wiedzieć było, jak, jak ma kopać. No tutaj plus minus sobie wyznaczyliśmy odległość od granicy działki do końca skarpy, tak jakbym chciał, żeby to w przyszłości było. I oznaczyliśmy to, bo tutaj po prawej stronie, jak jest lekko podebrana ziemia, tu gdzie stoję butem, to jest dość sporo, sporo wyżej w porównaniu do reszty działki, tam co widać po prawej stronie. I tutaj stwierdziliśmy z koparkowym, że podbierzemy to i wyrównamy z resztą działki. Ogólnie to były dwie działki łączone, jedna działka była wyżej, druga działka była niżej i stąd jest taki uskok. No i tutaj wysłałem tatę na drugi koniec, tam jest tej kopareczka, żeby wyznaczyć, no tak plus minus narysować linię sprayem, żeby koparkowy miał jakiś punkt odniesienia, żeby się mógł do tego przy, przy, przyłożyć, przymierzyć. No i tutaj koperka zgarnia to, co tam mówiłem wcześniej, tą górkę. No i to jest chyba najlepsze nagranie koparki, jakie <laughs> znalazłem z tych materiałów, co nagrałem za pierwszym razem, więc delektujcie się, bo więcej nie będzie.
Dobra, jeszcze znalazłem taki kawałek materiału, w którym nie ruszam głową jak nienormalny. No ale no, kopanie koparką jak kopanie koparką. Fajnie się na to patrzy, ale na żywo, a nie przez, przez YouTube. No i przez to, że tak jak wspominałem, nagrałem strasznie do dupy te materiały, to zostawiam was teraz z podsumowaniem, które nagrałem już po robotach. No jest w miarę znośne do oglądania i słuchania, więc zostawiam was ze mną z przeszłości.
Koparkowy sobie pojechał wczoraj, no bo już nic więcej nie mogliśmy zrobić bez wytyczeń geodety. A zrobiliśmy tyle, ile chciałem, więc no, kawał roboty już zrobiony, jak widać. No teraz sobie sprzątam drogę, żeby żadnych prętów nie było. W razie jakbym miał towar zamawiać. No, pręcików tr- trochę jest tutaj. Widać kupa tam kolejna. Ale gruzik zniknął. Wczoraj wieczorem już nie miałem sił, po prostu poszedłem spać. Ale jak widać, trochę się tu zmieniło. Jako że nie mieliśmy wytyczeń geodety, a to co próbowaliśmy z tatą wytyczyć, coś nam nie wyszły wymiary, to zaczęliśmy sobie tak obrysowywać mniej więcej teren, gdzie będzie skarpowane. Tutaj widać, że zrównał trochę. Tutaj był pagórek dość mocny, tak jak idziemy. A zresztą tam widać, tam gdzie jest sypnięta ziemia, to będzie rozplantowane w ten sposób, żeby zrobić łagodny, łagodny, łagodny spadek. Tutaj była brana ziemia i tam sobie rzucaliśmy. Tam jest potężna dziura w rogu, to pewnie się zasypie. A jak się nie zasypie tam, to zawsze będzie można gdzieś rozrzucić. Tutaj też jest rzucone, żeby zniwelować ten uskok. No i co? Trochę się zmieniło, ale jeszcze dużo przede mną. Jak będzie dobra pogoda, to może za miesiąc zaczniemy kopać już podławy. No to pewnie będzie z jakieś dwa trzy dni samego skarpowania, plus niecały dzień na kopanie ław. I coś się już zacznie dziać. A na razie sprzątam sobie drogę i zamawiam towar. Także dzięki za oglądanie i do następnego.